Jesteśmy wszyscy winni, ponieważ częstokroć baliśmy się narazić, jeśli na sali był ktoś z instancji nadrzędnej, a winniśmy wówczas już mówić o tym. Nie wyrygowaliśmy takich spraw jak zła organizacja pracy, blokady i limity zatrudnienia, nieharmonijny rozwój gospodarki, stale pogarszające się trudności zaopatrzeniowe w artykuły pierwszej potrzeby. Jeszcze w wielu za- naszych zakładów bardzo zły jest, był i jest stan warunków socjalnych. Krytycznie oceniają robotnicy naszych zakładów to, że zarząd główny godził się na uzgodnienia z kierownictwem resortu, które doprowadziły do poparcia związkowego powszechnego stosowania pracy w tak zwanym wydłużonym czasie pracy. A co gorsze, zdarzało się niestety i tak, że w końcówce roku, roku bardzo ciężkiego, który charakteryzował się ogromnym wysiłkiem naszych załóg naszych zakładów, jak na przykład rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty, na konferencji przedstawicieli samorządu robotniczego w Zjednoczeniu, słowami podzięki za mrówczy trud ciężkiej całorocznej pracy załóg naszych zakładów, towarzysze delegaci samorządów robotniczych z zakładu, w dużej części robotnicy, usłyszeli słowa do nich skierowane wysokiego funkcjonariusza gospodarczego, zresztą powiem, to był towarzysz Mitas, i cytuję, powiedział: nie umiecie, towarzysze, pracować w trudnych warunkach. Ileż rozgoryczenia to przyniosło. Kierownictwo zaś resortu, zjednoczeń oraz niektórzy dyrektorzy fabryk skwapliwie wykorzystywali autorytet naszego związku, niewątpliwie autorytetem tym się cieszyliśmy, do mobilizacji załóg do pracy w godzinach nadliczbowych. Osłoną dla nich i argumentem było: przecież wszystko jest uzgodnione z zarządem głównym, jest wszystko w porządku.
Na ósmym zjeździe postawiłem wniosek o likwidację trzeciej zmiany. I jaki tego efekt? Odpowiedź znajdujemy w wypowiedzi towarzysza ministra Jabłońskiego w Trybunie Ludu z dnia osiemnastego i dziewiętnastego chyba października bieżącego roku oraz wiceminister towarzyszki Wąsowicz w Głosie Pracy z dnia osiemnastego i dziewiętnastego października bieżącego roku. Nie taką odpowiedź i nie taka odpowiedź w moim odczuciu winna być po czterech latach udzielona. Gdyby w minionym okresie gospodarowano tak jak w socjalizmie, w socjalizmie gospodarować trzeba, gdyby pieniądze, które w minionym okresie bezmyślnie w naszym kraju przetrwoniono, skierowano na wybudowanie odpowiedniej ilości zakładów, które zrekompensowałyby straty produkcyjne wynikające z likwidacji trzeciej zmiany, nie dyskutowalibyśmy dzisiaj na ten temat.